Paulina Smaszcz z oddali nagrywa synów, wlosko-polski miks. Myślicie, że byli zadowoleni? Foto. Choć Paulina Smaszcz oglaszala wszem i wobec, że to Maciej Kurzajewski nie do końca wywiązywal się z ojcowskich zobowiązań. Jej stosunki z synami również pozostawały zagadka. Po tym, jak kobieta petarda wprawila internautów w konsternację, zamieszczajac na swoim profilu zdjęcie przypadkowego dziecka tuz po narodzinach wnuczki. Pojawiły się spekulacje, że nie jest mile widziana we włoskim domu najstarszego syna. Tym bardziej, że pierwszymi osobami, które miały okazję zobaczyć nowego członka rodziny, byli Maciej Kurzajewski i Katarzyna Cichopek. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. W Wielkanoc Smaszcz ostatecznie zdementowała te pogłoski, udając się w podróż do Włoch i pozując z prawdziwą wnuczka. Choć jej synowie cenia sobie prywatność i nie pokazuje się publicznie, Paulina nie byłaby soba, gdyby nie pochwalila się kadrami z życia rodzinnego. We wtorek na instagramowym profilu Smaszcz pojawiło się nagranie ze spaceru, na którym widać Franciszka i Juliana pochylonych nad dziecięcym wózkiem. Filmik został nakręcony z oddali i ma zaledwie kilka sekund. Szczęśliwa. Po prostu. Synowie, synowa, wnuczka, teściowie. Nasz wlosko-polski miks, podpisała nagranie. Myślicie, że Paulina poprosiła synów o zgodę na publikację?